Nadeszła jesień, a wraz z nią nowy rok szkolny i akademicki. Uczniowie i studenci na lekcjach słuchają nauczycieli, a na przerwach i po zajęciach słuchają swoich ulubionych artystów. No właśnie, czego się słucha w polskich szkołach i uczelniach? Tego dowiecie się, oglądając ten film. Witam w kwestii dźwięku i zapraszam. Na wstępie chciałabym Wam podziękować za udział w ankiecie, którą udostępniłam na Facebooku i w zakładce Społeczność na kanale. W badaniu, jeśli można to tak nazwać, wzięło udział 9 osób, z czego aż 8 obecnie studiuje, a jedna chodzi do technikum. Drugie pytanie dotyczyło profilu nauczania, czyli ścisły, humanistyczny lub trudny do określenia. I w tym miejscu przeanalizuję Wasze dalsze odpowiedzi na podstawie tych profili, czy są jakkolwiek z nimi powiązane. Zaczynając od ścisłego kierunku, który zaznaczyło 4 ankietowanych, aż troje z nich twierdzi, że większość osób w ich grupie nie słucha tej samej muzyki.
Z kolei na pytanie, czy osoba ankietowana słucha tego samego, co ich koledzy z ławki, ścisłowcy się podzielili. Dwoje z nich zaznaczyło twierdzącą odpowiedź, a kolejni dwoje wybrali opcję nie. Jedna stwierdziła, że to nie jej klimaty, a druga, że po prostu nie zna ulubionych artystów swoich znajomych. Ci, co odpowiedzieli negująco na te pytanie, powinni się do tego odnieść w kolejnym, pisząc, czego oni sami słuchają. Zrobiła to jednak tylko jedna z nich, wymieniając polskich wykonawców, m.in. Dawida Podsiadłę, Artura Rojka, Vito Bambino, Sana, Taco Hemingwaya czy Grubsona. Kolejne pytanie dotyczyło źródeł pozyskiwania informacji o nowych utworach. Ogólnie 8 z 9 ankietowanych osób zaznaczyło platformę, na której teraz oglądacie ten film, ale o tym nieco więcej powiem w podsumowaniu. Co do ścisłowców, ci wybrali takie opcje jak YouTube właśnie, a także Spotify, radio oraz koledzy ze szkoły. W ankiecie dostępna była także odpowiedź inne źródła, które można było wymienić w poleceniu poniżej tego pytania. Ścisłowcy wskazali ogólnie social media, w tym profile artystów oraz TikToka. Teraz przejdźmy na humanistyczną stronę mocy. Tych było dwóch, więc powinno pójść z nimi trochę szybciej. Zatem jedna z nich nie wie, czy wszyscy w jej grupie słuchają tej samej muzyki, a u drugiej na pewno tak nie jest. Jednak co ciekawe, ta pierwsza osoba zaznaczyła, że jednak słucha tego samego, co jej koledzy z grupy. Druga konsekwentnie stwierdziła, że nie gustuje w tej samej muzyce co reszta, bo to nie jej klimaty i napisała, że sama słucha amerykańskiego i niemieckiego trapu i rapu oraz house. A skąd humaniści dowiadują się o nowej muzyce? Tu w sumie nie ma zaskoczenia. Oboje z nich wybrali YouTube i Spotify, a osobno wymienili także TikToka i kolegów z klasy. Ostatnią grupę nazwijmy ogólniakami, czyli tymi, których profile trudno zaliczyć do ścisłych lub do humanistycznych.
U dwóch z trzech ankietowanych nie wszyscy słuchają tego samego. Za to u trzeciej osoby jest inaczej i wskazała pop jako gatunek, którego słucha cała jej grupa. Wszyscy troje zgodnie zaznaczyli, że nie słuchają tego, co pozostali, dwoje ze względu na styl muzyczny, a trzecia dlatego, że nie zna tych wykonawców. Idąc po kolei, pierwsza słucha Cypisa i muzyki z lat 90., druga wyjaśniła, że po trochu słucha tego, co reszta, ale także gustuje w funku, techno i soundtrackach z gier, a trzecia wymieniła zespół 21 Pilots. Wspólnym źródełkiem nowej muzyki u ogólniaków jest YouTube. Dwóch z nich podało także radio i Spotify. Zbliżamy się już do końca tego filmu. Mam nadzieję, że w miarę zrozumiale omówiłam, czego słuchają studenci i jeden uczeń technikum. Teraz w ramach podsumowania przedstawię Wam screeny odpowiedzi na poszczególne pytania.